Siemanko, dzisiaj mam dla Was plugin na kalendarze z serwera RAPY.GG z trybu BoxPVP. Plugin jest darmowy, jedynie trzeba spełnić wymagania pokazane na ekranie. To wszystko, zapraszam do oglądania.
Jestem, znowu za nisko opuszczam ręce i czuję ten wiatr. Jestem, znowu oddałem ci całe serce, bo wierzę w ten skarb. Jestem, znowu otwieram oczy w karetce i czuję ten strach. To przecież twój świat. Co i jak kurwa mam. Będą ci gadać co i jak. Będą ci mówić, gdzie masz stać. Będą ci wmawiać, kto to brat. To przecież twój świat.
14 piw i tuzin łatwopalnych dragów, trzeci zarzut w toku, nie chcę wczasów w nowym roku. Wszystko gra jak ukulele, ale klei się mnie przypał. Na Melinie mamy cukierkowy klimat. Przekaż koleżankom, że mam fazę na brak. Zepsuła mnie ulica i pretensjonalny ton. Kurwy wolnego życia to nie koko, tylko krycha. Parę mord po odwykach, ale wraca znowu sypać tu. Ona się patrzy, jakby weźmie z patologii. Ma chłopaka, ale chwila i znika jak do mnie wąty. Znam paru mocnych graczy, żaden nie słucha rapu, żaden nie ma dystansu, więc nie wkurwiaj chłopaku. Jestem typem o 24 twarzach. Czytałeś to? Tu co płytę zmieniam życie, a to stare flow. Odpali dolic, odgrzeją gówno setny raz, by nie narażać pozycji, dojść łatwy hajs.
Czy mi się to śni? Może to ja stoję, a za oknem leci kurwa film. Stań vis-a-vis, nie prowokuj, bo pokażę kły. A świat nie jest przecież tylko zły.